Dzisiaj mamy sterownik o takich numerach. To jest jakiś Renault. Właściciel po prostu mówi, że zgubił klucz. Zdarza się. Tylko że problem polega na tym, że dał to mechanika. Oczywiście mechanik jakoś ten samochód odłożył, wymienił stacyjkę, kluczyk. No i pojawił się problem. Niestety kontrolka I M P O mruga, samochód nie pali. To podłączenie komputera niestety I M P O jest, immobilizer jest zablokowany. Na początku właściciel yy, z tym całym me mechanikiem, mechanik owszem wszystko dobrze zrobił, tylko po prostu szukali, żeby ktoś tam gdziekolwiek po prostu wyłączył I M P O. Niestety nikt nie zrobi tego. No i więc ktoś tam zadzwonił do nas, ten mechanik, i po prostu mówi, czy w tym modelu się da. Powiem tak, pod każdy to mówi, że to stary samochód. No nie powiem, to jest Renault, yy, to jest immobilizer jedynka, wyłączenie I M P O, moim zdaniem jest bardzo prosty. Pierw mechanik mówi, czy by to sam wyłączył. Powiem tak, jeżeli, a jak nie, to żebym ja po prostu wyłączył. Ja oczywiście jemu powiedziałem, że może samemu wyłączyć, tylko trzeba mieć program do wyłączenia. Czy na samochodzie? W tym przypadku to jest e, immobilizer jedynka, także nie ma żadnego problemu. To akurat jest Safari jeden. E, I tu właśnie mechanik na początku chciał robić, ale później mówi, że nie będzie kupował specjalnego sprzętu, nie ma za bardzo wiedzy, żebym ja po prostu nagrał taki filmik, jak się I M P O wyłącza w tych starszych modelach. Więc postanowiłem, nagram od początku do końca, jak się wyłącza. Na przykład mamy o typ. Typ tu mamy Safari jeden. W tych typach można wyłączyć na trzy sposoby. Jeden sposób można tak zwany wyzerować pamięć flash. Trzeba tam taką gumę obciąć. Jest dość dużo roboty. Druga opcja jest taką klepaczką, gdzieś ją tu kiedyś miałem. Tak. Taką klepaczką można wyłączyć, ale trzeci najprościej, tylko że klepaczką musi, klepaczka działa poprawnie, tylko że pięć godzin pracuje, ale kod będzie wyłączony. Trzecia opcja, najlepiej, najszybciej, to za pomocą przykładowo takiego programu to Renault. Można to zrobić na samochodzie, podłączyć się I M P O, wyłączyć jeden kabel, tylko przeciąć i samochód pali.
I właśnie tu tym sposobem pokażę, tylko nie na samochodzie, bo samochodu nie mam, tylko mam sam sterownik, ale tak samo jakbym na samochodzie podłączę i pokażę, w jaki prosty sposób można I M P O wyłączyć. Jak I M P O będzie wyłączone i może kluczyki zgubione, samochód już zapali, no bo będzie I M P O wyłączone. Jak to zrobić? Podłączę to wszystko i pokażę co i jak. Czy się da? Da się, ale powiem tak, wszystko trzeba dokładnie sprawdzać. I także zaczynam podłączyć. Pokażę, że I M P O jest wyłączone. Jak, jak to się wyłącza i później i diagnostykę, że immobilizer jest wyłączony. Także powoli wszystko będziemy działać. Zaczynamy. No i tak mamy już podłączone to wszystko. Wtyczka tutaj jest jak do samochodu, ale jak podłączamy na stole, to mamy taką redukcję. No i tu mamy wszystko podłączone jakby było w samochodzie, czyli tutaj przez przekaźnik, tutaj mamy żaróweczkę, mamy uruchomiony ten program, podłączone wszystko przez ten. No i teraz będziemy wyłączać I M P O, czyli pierwsze załączamy zasilanie dwanaście volt, dwanaście volt, power to jakiś tam jest, żaróweczka mruga. Jak żaróweczka mruga, to już wiemy, że I M P O jest zablokowane. To teraz tak, robimy diagnostykę, czyli tu mamy wszystko podłączone, wszystko jest poprawnie. Sprawdzamy teraz status immobilizera. Jak widać, wyskoczyło, I M P O jest aktywne, czyli jest zablokowane. Teraz pokażę, jak szybko to I M P O można wyłączyć w tym sterowniku Cirrus. Właściwie to nie jest Cirrus, tylko to jest Safari jeden. Tutaj można sobie odczytać całe E P R O M. Można na dwa sposoby. Można tu sobie odczytać. Nie wiem, czy odczytał. Odczytało. Teraz sprawdzimy, czy tak, S A T mamy odczytane. Ale teraz pokażę, jak tym programem bardzo szybko I M P O można wyłączyć. Tutaj mamy coś takiego jak wyczyść kod I M P O. Klikamy tu klik. To cały czas nam żaróweczka mruga. Czy na pewno? Na pewno. Dajemy jest.
O, żaróweczka nam zgasła. Jak żaróweczka nam zgasła, to prawdopodobnie I M P O jest wyłączony. Zawsze na wszelki wypadek po prostu trzeba sprawdzić. Czyli wchodzimy w status, czyli trzeba jeszcze raz odczytać. Tak. I M P O jest wyłączone. Także udało się. Także chwilę czasu. No i jest wyłączone. Dużo osób się pyta, jaka jest cena. Zależy różne modele. Także ceny są różne, bo zależy od typu. Niektórych trzeba emulatorów, niektórych nie. Także jeżeli ktoś ma sterownik zablokowany, wystarczy do nas napisać, zadzwonić i I M P O wyłączymy.